Tytuł Leonek i drzewo marzeń. W pewnym spokojnym miasteczku, gdzie wiosną kwitły jabłonie, a zimą świat otulał się białym puchem, mieszkał mały chłopiec o imieniu Leonek. Leonek miał sześć lat, jasne włosy i bardzo bujną wyobraźnię. Najbardziej na świecie lubił spoglądać w niebo i marzyć o tym, co kryje się poza chmurami. Pewnego popołudnia, kiedy słońce leniwie chowało się za wzgórzem, Leonek poszedł na spacer do starego parku. Tam, na samym środku polany, stało drzewo inne niż wszystkie. Jego pień był srebrzysty, a liście połyskiwały złotym blaskiem nawet wtedy, gdy nie było słońca. Leonek nigdy wcześniej go nie widział, choć był w parku setki razy. Zaintrygowany podszedł bliżej i dotknął kory. W tym momencie drzewo zadrżało lekko, a na jednej z gałęzi rozbłysło światło. Z liści wyłoniła się malutka istotka. Wyglądała jak skrzydlaty listek i miała głos jak dzwoneczek. „Witaj, Leonek”, powiedziała. „Czekałam na ciebie. Jestem Senila, strażniczka drzewa marzeń”. „Drzewa marzeń?” Zapytał chłopiec zdziwiony. „Tak, każde dziecko, które wierzy w marzenia, może tu przyjść i zobaczyć swoje sny. Ale tylko raz w życiu. Dziś jest twój dzień”. Zanim Leonek zdążył odpowiedzieć, drzewo otworzyło się jak książka. Chłopiec poczuł lekki powiew wiatru i nagle znalazł się w świecie zupełnie innym niż ten, który znał. Unosił się w powietrzu na chmurze z waty cukrowej. Wokół niego latały ptaki ze skrzydłami z książek, a pod nim rozciągało się miasto zbudowane z klocków marzeń. Każda ulica była z innej bajki. W jednej z alej spotkał rycerza, który bał się ciemności, w innej syrenkę, która marzyła, by zobaczyć śnieg. Każda postać reprezentowała jedno z marzeń dzieci na świecie. Leonek zrozumiał, że jego sny nie są samotne. Tworzą razem ogromny, pulsujący świat fantazji. Senila prowadziła go dalej, przez tęczowe wzgórza, gdzie drzewa śpiewały kołysanki, przez rzekę szeptów, w której woda powtarzała najskrytsze życzenia, aż w końcu doszli do zaczarowanej przystani. Tam, na kamieniu, siedział Leonek, ale starszy, mądrzejszy, z oczami pełnymi wspomnień. „Czy to ja?” zapytał chłopiec. „Tak, to ty”, powiedziała Senila. „To jest marzenie, które jeszcze nadejdzie”. Leonek usiadł obok samego siebie i poczuł ciepło w sercu. Zrozumiał, że każde dobro, które czyni, każdy sen, który ma, wszystko ma znaczenie. Nawet najmniejsze marzenie może zmienić świat. Kiedy wrócił z powrotem pod srebrzyste drzewo, było już ciemno, a gwiazdy błyszczały jak nigdy.
Drzewo zamknęło swoje tajemnice, ale Leonek wiedział, że nosi je w sercu. Od tej pory każdej nocy, zanim zasnął, zamykał oczy i szeptał jedno marzenie. I zawsze miał nadzieję, że któregoś dnia znów spotka Senilę i stanie na kamieniu w zaczarowanej przystani.